Grać sobie w Among Usa.
Wystarczy taki zwyczajny
I jestem teraz w jakiejś grze.
nie wiem, na przykład głowy, prawda? A
No ja jestem crewmate'em akurat, ale czemu tu nie ma osób? Ej, ej, reaktor!
To problemy limfatyczne raczej są przy kostce.
Chyba naprawiony. Więc widzimy się w innej grze, chociaż tu mam skan.
Tu takie okolice raczej bym mówiła o płucach. Trochę niżej idziemy właśnie do żołądka i
No czyli tutaj na przykład. Ej, X, X, Z, D, D, D. Nie, Among Us w ogóle ma popsute, Among Us w ogóle ma popsute serwery.
z kolei po wewnętrznej stronie mamy od kręgosłupa szyjnego od palucha, później jest pierś, nerwowy i krzyżowy.
7 osób. W ogóle by the way Barcelona wygrała 5-1 z Deportivo Alaves.
Czyli masując te punkty i w momencie, kiedy jak masujemy te punkty i pacjent robi skręca ból, może właśnie świadczyć, czy jest jakaś nierównowaga w przepływie krwi, bo w normalnych warunkach naczynia krwionośne nie są odtłuszczone.
Start jak będzie 9. Dobra, nie wiem, czy już. Ej, 9 osób. Dobra, startujemy i uwaga, czy będę impostorem?
Naczynia przepływowe wydziera krew, która jest bogata w składniki
Pewnie nie będę, ale
A jak powinien wyglądać taki masaż?
odżywcze.
Czy bezpośrednio naciskać na te, nie wiem, mogę nazwać meridiany, tak, na te punkty, czy w okolicy, czy masować, czy uciskać?
crewmate, okej. Dobra. Co ja tu mam? Admin, whip. O dobra, super, weapons camera.
Masować, uciskać, każdy sposób jest dobry. Chodzi o to, żeby receptory, które mamy, wypustki nerwowe znajdujące się na podeszwie stopy czy na dłoni, żeby ich rozruszyć i żeby poprawić to całe krążenie, bo ono jakby bezpośrednio wpływa na cały nasz organizm.
Dobrze, dobrze, nie. Dobra, dobra, co mamy dalej? W nawigacji.
A możemy to zrobić sami, czy musimy iść do specjalisty?
Dobra. Admin,
Oczywiście, że możemy to robić sami. Najłatwiej samemu robić na dłoniach, bo całe też odzwierciedlenie, mowa naszego ciała znajduje się również na dłoni.
nakierować na to. Dobra, i teraz elektryk. Admin. Dobra. Ten dupcia robi X, ale
Czyli noga i stopa, prawda? Noga i ręka, tak? Tak.
admin, dobrze, split karcik, szybciutko, 1, 2, 3, 4.
Wieczorem na przykład przed pójściem spać bardzo dobrze jest sobie wymasować nogi.
Nice.
Często chodzimy właśnie na wysokich obcasach, najbardziej zmęczone te nogi, żeby poprawić całą cyrkulację krążenia, a to wpływa na cały nasz organizm.
No teraz tylko elektryk nam został, więc tak. Drzwi zamknięte, więc może jakieś samobójstwo.
A bo tańcząc można mieć naprawdę bardzo zmęczone nogi.
Znaczy X. Zabójstwo, zabicie.
Dziękuję ślicznie.
Uwaga, ciało jakieś tu nie ma, ale jedno, nice.
Skoro można to samemu wykonać, to rozumiem, że nie zrobimy sobie krzywdy i możemy taką czynność powtarzać codziennie.
I downland.
Tak, codziennie rano, wieczorem zalecam.
Dead body.
Świetnie.
Będziemy stosować z radością.
Dobra, gdzie?
Mam nadzieję, że Państwo również skorzystali z tej porady.
Standardzik.
Dziękujemy ślicznie. Proszę, zostańcie z nami.
Nie umiem pisać.
To nie koniec naszego programu.
Za chwilę kolejny odcinek Pytania na śniadanie. A w nim najświeższe informacje prosto z czerwonego dywanu. Marta Surnik zdradzi, co słychać w showbiznesie u naszych ulubionych gwiazd. W programie również Izabela Trojanowska, Małgorzata Kosik i Konrad Skolimowski stawią czoło muzycznemu wyzwaniu.
Potwierdzić. Dobra. Potwierdzić może, kurde, ale z kim ja byłem?
Zobacz, jak gwiazdy poradzą sobie w miłosnym karaoke. A w naszej kuchni walentynkowy dział złoty Tomasz Królikowski i jego przepisy na romantyczną kolację tylko dla kobiet.
Ty, z kim ja byłem? Kurde, nie pamiętam. Pomarańcz strzelał. Ja Downoland
Program zaprosił jego sponsor.
i nagle report.
Złota z linii Neo.
Repert. Żeby róża.
Sponsorem programu był dystrybutor preparatu Molekin D3 na odporność.
Tak.
Na program zaprosił sponsor.
Ewidentnie.
Producent leku
W ogóle mało co za osób zagłosowało, ale... No po prostu. No i co my tu mamy? Ojoju, ile nas dało skipa. Ktoś dał na czerwonego, bo możliwe, że faktycznie to był self-report tam strzelony. No was ex.
Coś o 50% taniej.
No i mam...
Orzechy nerkowca Alesto
Czemu ja mam w Lower Engine?
taniej. 9,49.
Dobra, jeszcze go elektryk, bo...
A co w Lidlu znajdziesz o
Muszę do tego elektryka zrobić tego taski. Przy okazji może jakieś ciałko w elektryku przy okazji, jak najwięcej jest. Kurde, do Downland oczywiście 9, dzięki to 9 sekund trwa. 3, 2, 1.
Piłkę na lekcję języka francuskiego.
Dobra, S. Co teraz?
Karola, na trening jest piłki nożnej. To był strzał w dziesiątkę.
Admin, dobra.
Gra Rodzina 500+ to najlepsza inwestycja w przyszłość.
Admin.
Dzięki dodatkowym zajęciom rozwijają swoje pasje.
Dlatego Rodzina 500+ na kolejny okres włożymy już 1 lutego w pierwszym możliwym terminie.
To później w Lower Engine. Dobra. Gdzie?
Dzięki Lidlowym, czyli niskim cenom, już od poniedziałku.
Ja...
Akumulatorowa szczoteczka soniczna czas pracy do 90 minut.
Gdzie ja admin?
Tylko 89,90. Wygodne i idealne do ćwiczeń leginsy damskie.
No i co napisał? Vent w security.
Który mierzy tlenem i częstotliwość bicia serca.
Dobra, ale kto?
Za
Co? W security.
Zakupy w Lidlu to wszystko, czego potrzebujesz w jednym miejscu i dobra jakość w Lidlowych, czyli
Lime, dobra. Dobra. Please, niebieski ja wolę. No, security jest dosyć daleko w L. Nie no, Ania nie była chyba raczej w L, bo ja byłem wcześniej w L i ona tam nigdzie nie była, więc Ania was, ani oczywiście. Myślę, że zagramy jeszcze później jedną gierkę teraz. A dobra, jest chyba jeszcze jeden impostor, dobra. Nie, sabotaż, sabotaż, sabotaż. O dwa chyba, nie? O dwa, o dwa. 9004. Dobra, mnie ktoś mnie tu zabije. O nie, tam jest. No! Nie! Przegramy tu! Przegramy, przegramy, go, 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 go! Nie zdążę tego naprawić! Zobacz to, zobacz to, upload! 9 sekund, zdążę?
Dzięki Lidlowym, czyli niskim
Nie zdążymy! Nie! Emergency jest! Uratował ktoś nas.
Akumulatorowa szczoteczka soniczna z akcesoriami. Czas pracy do 90 minut.
Jak? Co?
89,90.
Jak?
Wygodne i idealne do ćwiczeń leginsy damskie od 22,99.
Co? Gdzie?
I pulsoksymetr.
Kurde, ja się musiał emergency. Żółty ok, żółty. Ja.
Zakupy w Lidlu to
Nie, są jakieś taki dziwny są.
potrzebujesz w jednym miejscu i dobra jakość w Lidlowych.
Może przynajmniej sabotaż nas ten.
Na atopowe zapalenie skóry, pokrzywkę, zmiany alergiczne. Zastosuj nowość. Lek Maxicortan.
Hydrokortyzon w podwójnej dawce. Maxicortan zwalcza stan zapalny, szybko przynosi ulgę,
No czemu Jaga, baba Jaga nie głosuje? Dobra. Kurde, został nam jeden impostor, więc sobie. Ej, zabiję jedną osobę i wygrywa. Czasami jest, wygraliśmy. No a teraz jeszcze jedna gra. Ta gra była bardzo długa. Nie wiem, czy ja tu dołączę szybko. A 4 osoby, już 6.
W Lidlu, no to możemy znaleźć prawdziwe produkty z Włoch. No i też
Jakby dołączę, to będę was informował. Dobra, dołączyłem do innego serwera i pewnie będę crewmate'em. Jestem impostorem! Jestem impostorem z Julią. Nice! On pewnie ma haki, bo wątpię, żeby wydawała sobie kaskę. Od razu im zrobimy reaktor na sam start. Czemu ja nie mogę w to kliknąć? To jest zbugowany. Zbugowany reaktor. Nie, żeby nie było, ja sobie pójdę naprawić reaktor. <laughs> Venting.
Bez konserwantów z linii Tarczyński Naturalnie.
Już będzie bieg, dobra, nieważne. Szybko ten reaktor. Aha, oni już go naprawili, dobra. Zgaszę mi elektryk, security, medbay, kafeteria, super, wszyscy. A czemu są zamknięte drzwi? Chcę? A, bo ja je zamknąłem, dobra. A no, zamknięte drzwi, bo ja po prostu zamykam drzwi, dobra. Dobra, Julii, myślałem, że to jest jakim po prostu, dobra. Aha, nikt mnie nie widział w Medbay. Dobra, super. Chodź tu, chodź tu, Kitty Emi. Dawaj, Ben. Ezza. Elektryk. Blisko, nikt tu nie idź. Nice, Ezza, byki, dobra. Światełka, a jak to się naprawia? Bo ja nie wiem. Aha. No, i co powiem? Gdzie? Ja, L. Haha. Kurde, ale... No, ciekawe, ciekawe, uwaga. Ciało przy Medbayu. Okej. To dobra, daj skipam. Skip, no tak, myślałam, że skip, chociaż nie wiem. Dobra, jak będzie koniec głosowania, to was poinformuję. Czemu voting? Czekaj chwilę. Czemu voting ends in trwa aż 15, tylko 15 sekund? Dobra, to chyba każdy nauczy skipa, chyba że self? Ja pierdzie. Myślałam, że już mnie wyrzucają. Dobra, ale... No was, ale raczej mi się wydaje, że Kasia jest za skipem. Znaczy nie jest, nie myślę, że ja... Czekaj, jak...
No, z Miki się mylę. Nie wiem, czy ich włączyć coś, czy nie. Ja sobie idę zaraz w tą stronę. Więc na No idę sobie do RK z Julią. Dobra, Julia kolejna naprawa XD. Nie wiem, jak to się naprawia. Żeby nie zawsze to. Uuuu, <laughs> dobre! Ezza! Więc ja kończę odcinek, więc elo.